Chyba idziemy w dobrą stronę. Okej. Ups. Ups. <gasps> Jak se... Ale tu jest ciemno. Doszedłem do wniosku, że musimy wrócić do kopalni i pozbierać jeszcze trochę więcej żelaza, żeby go później wykorzystać w jakiś rozsądny i fajny sposób, mianowicie stworzenie narzędzi. Nikt się tego nie spodziewał. Szybko sobie też przepalimy potrzebne nam żelazo, które za chwilę wykorzystamy. Wykorzystaliśmy. <laughs> Przydałoby się jeszcze siekierkę zrobić. Myślę, że do udekorowania tego domku przyjdzie jeszcze czas. Chociaż mogę jeszcze ten. Szkłem wypełnić sobie dach do końca. Jakimś wybornym budowniczym nie jestem, a nigdy nie byłem i nigdy nie uważałem się za takiego, ale myślę, że no coś tutaj ugotowaliśmy. Tak myślę. A nawet pszczółka lata. Przyjaźnie jest tutaj, nie powiem. Na zapas jeszcze jeden kilof. Moglibyśmy w zasadzie jeszcze łuk stworzyć. Przydałby nam się. Potrzebujemy drewno. Patyków znaczy. Wow! Nie, nie będę strzelał w pszczółkę, ale patrzcie to. 3, 2, 1. Okej. No w zasadzie piecyk mógłbym też ze sobą wziąć. Okej, tak więc jesteśmy chyba gotowi na wyprawę do kopalni. O, pszczółki kolejne. Teraz w tę stronę. No i idziemy z powrotem.
Pamiętam mniej więcej drogę chyba. W tą stronę. To było w drugą stronę raczej. O, dokładnie. No i teraz tak. Myślę, że moglibyśmy postawić sobie tutaj znacznik, coś tego typu, żebym wiedział mniej więcej, w którą stronę uciekać. <laughs> Żelazo. Przyda się. Gravel. O, kolejne żelazo. <gasps> Złoto! Jednak to jest złoto. Nie wiem, po co będzie mi potrzebne, ale kiedy się tam przyda. Coś widziałem. Ale mogło mi się tylko wydawać. Chyba idziemy w dobrą stronę. O kurwa. Ej, nie ironicznie trochę się cykam. Nie. Coś tam jest. Im niżej, tym gorzej. Dobra, wchodzimy.
To będzie ciekawe. Czy ja tutaj przeżyję? Dobra. Ryzykujemy. Na 3, 2, 1. Okej, to było głupie. Mamy snajperów. Ups. Zaraz mi się pochodnie skończą. Boże, jaki mob grinder. Boże! Okej, strzelają do siebie. Wszystko idzie zgodnie z planem. Dobra, my pójdziemy teraz w tą stronę. Zabiłem. Ile was tu jest? Okej. Ups. Ups. <gasps> Diaksy. Coś mnie widzi? Dobra, pierwsze diaksy. Ale tu jest ciemno. Okej. Diaksy. Okej. Daj diaksa wykopać. Chamie. W tą stronę pójdziemy. Tam chyba nie byłem.
Dwa endermany. Coś przyszło z tej strony? No. Au. Dobra, tu mnie nie dopadną. Mam nadzieję. Mam strzałę w głowie. Jak się... Biało tam jest. O Jezu, daj mi spokój. Proszę cię. Raczej nie ma więcej. A nie, jest! Elegancko. Cyk, cyk, cyk. To tylko szkielet. I pójdźmy w stronę dalszej jaskini.
Może znajdę coś ciekawego. No i znaleźliśmy. Myślałem, że to diaks. Dobra, pozbyć się teraz tych pająków. Okej, tu jest nasz diaks. Nie ryzykuję. Ogórek. Tam jest. Wiedziałem. Wiedziałem, że ten skurczybyk się pojawi. Prędzej czy później. Kolejny? Ja pierdzielę. Ja chcę tylko diaksa wykopać, proszę. Obawiam się, że musimy się gdzieś zakopać. Okej, mamy mięsko. Powinienem teraz się rozglądać za kolejnymi diaksami. I pójdziemy w tą stronę. Znowu ten gość. Mam nadzieję, że mi się chata już nie spaliła po tych dwóch wiadomościach. O, diaksy? Bo jeśli oglądaliście pierwszy odcinek, wiecie, że po pojawieniu się tej wiadomości pojawi się ogień przy naszym łóżku. A jako, że ja mam... Chwila. Jako, że mam usytuowane miejsce spania... O Jezu. Usytuowane miejsce spania przy domku, a nie w domku, z drewna, znaczy z drewna mam domek, to chyba jest jakiś błąd i po prostu nie da się zniszczyć tego ognia, bo ten ogień musi się czymś zająć. Załóżmy, postawię tam kawałek...
Kawałek drewna. O Jezu, strzelacie dalej? Kawałek drewna to te drewno mogłoby się zająć, a z tego kawałka drewna zająłby się mój dom. Jeśli wiecie, o co mi chodzi, to dzięki. A! Ja pierdolę! O kurwa! Ja pierdolę! Co to jest? Co to jest, kurwa? Zostaw mnie! Kurwa! Nie!